Cześć wszystkim, z tej strony Mateusz z kanału Przekaz Akwarystyczny. Witam. Dzisiaj film o tubifexie, czyli o rureczniku. Pokarm, który jest owiany czasami złą sławą, a wydaje mi się, że nie ma co demonizować, bo jest to bardzo dobry pokarm. Tylko jak z każdym pokarmem, przede wszystkim ważne jest to, żeby nie przekarmić rybek, to jest podstawa. Po drugie, mieć pewne źródło. I tyle. Ja pamiętam, że w swoich młodzieńczych latach kupowałem w sklepie akwarystycznym, no takim zoologicznym, na wagę te robale kupowałem. Pan odważał to, w reklamówkę mi pakował, przynosiłem do domu, wiadomo, do wody, żeby to oczyszczać, żeby to sobie te robaczki żyły. No i karmiłem, karmiłem swoje rybki. One bardzo to uwielbiały. Ja pamiętam, miałem taki karmnik, do którego wkładało się stożek i ten stożek właśnie był przeznaczony do rurecznika. Przez dziurki w tym stożku rurecznik wychodził i rybki, rybki go zjadały. Już teraz widzę, że moda na te karmniki chyba przeminęła. Ja też takiego nie posiadam na chwilę obecną, ale to było, to było nawet mądre, bo ten pokarm nie pływał po całym akwarium, to raz. No i jakoś tam tym mogliśmy zapanować. Z tego, co się orientuję, to też wyczytałem, że z tubifexem jest taka sprawa, że te robaczki mogą wkręcić się tam w nasz żwirek, bo one w dnie, w warunkach naturalnych przebywają. No i mogą zacząć gnić, rozkładać się i no, zepsuć nam jakość wody albo doprowadzić do jakichś innych nieszczęść. I tak to, tak to kiedyś wyglądało. Miałem dostęp właśnie bezpośredni do żywego pokarmu. Już nie pamiętam, bo to wiecie, <laughs> było lata temu, ale jak tylko był w sklepie, no to kupowałem, karmiłem. No dla rybek to była mega przyjemność. I od razu powiem, że ja też popełniłem błąd. Wiadomo, jak się jest dzieciakiem, to człowiek nie przewidzi niektórych rzeczy, na wszystkim się nie znam. I karmiłem gupików, wtedy miałem mnóstwo, tam jeszcze parę innych rybek, ale zdecydowana większość to były gupiki. No i raz im podałem ten żywy pokarm, za jakiś czas znowu. To wszystko się rozgrywało oczywiście jednego dnia. No i przekarmiłem. Przekarmiłem, to wiadomo, jest bardzo syty pokarm i Kilka sztuk niestety musiałem z tych gupików wyłowić martwych, bo się przejadły. No to była, to była moja wina, niewiedza po prostu. Eee, przyznaję się, wiadomo, jak się człowiek od dzieciaka bawi w akwarystykę, to jest bardziej podatny na błędy niż jako dorosła osoba. No ale poza tym, poza tym incydentem naprawdę nie mam złych wspomnień, bo nasłuchałem się, nasłuchałem się, naczytałem em, różnych rzeczy. Zaobserwowałem też taką rzecz, że niektórzy e, akwaryści, którzy u, uczęszczają na jakieś fora akwarystyczne, nam się udzielają, e, miałem taką, takie wrażenie, że oni mylą e, rurecznik z ochotką. Bo w tych różnych opisach tak mi to troszeczkę wyglądało. E, I ja powiem, że pokarm jest naprawdę super. Moje ryby go uwielbiają i wszystkim naprawdę polecam. Tylko tak jak mówię, pewne źródła, żeby były tego pokarmu. No teraz w dzisiejszych czasach to wszystko jest dostępne i w różnej formie można to dostać. Ja na chwilę obecną, z racji tego, że w mojej miejscowości, gdzie mieszkam teraz, nie ma takich sklepów akwarystycznych, zoologicznych, gdzie zaufałbym i kupił taki pokarm, albo nawet wielokrotnie jest on po prostu niedostępny. No i ja sobie taki sposób znalazłem. Zaraz wam tu pokażę. Mam nadzieję, że to będzie dobrze widać. Kupuję sobie taki ususzony pokarm w kostkach. Proszę. Dla mnie to jest na dzień dzisiejszy najłatwiejsza forma raz, że przechowywania, podawania tego pokarmu, no i dostępności. Ja to sobie zamówiłem przez internet. Różne firmy to produkują. Te wszystkie wiodące na rynku mają w swojej ofercie. Tylko u tych wiodących producentów, tych tak zwanych markowych, no to musimy się liczyć z tym, że cena będzie dosyć wysoka. Ale ja to kupiłem na wagę. Znalazłem sobie nawet też producenta po tym, jak już to zakupiłem, bo zobaczyłem w tym sklepie internetowym, kto się tymi produkcją tych pokarmów zajmuje. No i kupiłem. Kupiłem trochę więcej, bo tam jakieś ilości były też wyznaczone oczywiście. No ale to tam nic się z tym złego nie dzieje, można sobie trzymać, lepiej więcej mieć niż przepłacać za jakieś małe opakowanie, jeżeli jesteśmy zdecydowani na karmienie. Albo jeżeli ktoś ma jakąś tam niedużą obsadę i jakieś małe opakowanie wystarczy, no to wiadomo, no zainwestuje też w jakiś tam jakąś, jakiś taki pojemniczek nieduży, o małej gramaturze, będzie tych kostek tam o wiele mniej. I może też to stosować jako taki przysmak dla rybek, jako, <laughs> jako takie jedzenie na niedzielę. No i słuchajcie, mm, takie różne historie się nasłuchałem, że, że to jest niezdrowe, że ma w sobie e, różne substancje chemiczne, że może zatruwać rybki. No i ja zapoznałem się z tym tematem jeszcze od tej strony, że zajrzałem do mojej e, starej książki akwarystycznej, przeczytałem e, kawałek właśnie o karmieniu ryb, o tubifeksie, o tym rureczniku. No i tam się dowiedziałem czegoś takiego, że mm, robaki te, nie wiem, czy to się prawidłowo nazywa robaki, ja tak to nazywam, no ale ee, przyjmijmy, że tak będę na to mówił. E, te robaki występują normalnie sobie w przyrodzie, w rzekach, jakichś stawach, w podłożu. I jest to bardzo dobry pokarm, kaloryczny. Tylko w tej książce było napisane, że em, trzeba właśnie z pewnych źródeł pobierać ten pokarm. Wiadomo, stara książka, tam ludzie kiedyś to sobie sami musieli szukać jedzenia w jakichś stawach, jeziorach, bajorach dla rybek. I tam było ujęte to w ten sposób, żeby uważać na zanieczyszczone zbiorniki. Jakieś, no nie wiem, no powiedzmy stawy, rzeki, żeby z takich źródeł niepewnych nie brać tego pokarmu, ponieważ te robaki są podatne, znaczy podatne, one są wytrzymałe w jakimś stopniu na zanieczyszczenie. I one wchłaniają te wszystkie jakieś niebezpieczne związki, a potem wiadomo, no mogą zatruć te rybki. No w dzisiejszych czasach już bym się tak mocno nie obawiał, bo nacisk na ekologię jest bardzo duży. Ja wiem, ja wiem, że są miejsca i momenty, gdzie człowiek się za głowę łapie, że jeszcze w tych czasach różne świństwa się wyczynia i nie dba się o to nasze środowisko. No ale jak ktoś jest taką osobą, no na przykład ma już ze trzydzieści lat czy więcej, to bardzo dobrze pamięta, że kiedyś to nie było tak jak teraz, tylko no, różne firmy, nie firmy, instytucje wlewały ścieki, odpady do rzek. No chore to było, po prostu chore, no ale tak było. No i wiadomo, że z takiego miejsca, znaczy w niektórych miejscach nawet by te robaki nie przeżyły, o tak wam powiem.
No i e, wydaje mi się, że właśnie stąd też z tych dawnych lat e, są zaczerpnięte te wszystkie historie i dużo osób, z tego co wiem, to właśnie boi się. Boi się stosować taki pokarm, żeby rybkom nic nie było. No ale ja stosowałem latami, nic się mi złego nie wydarzyło, oprócz tego mojego głupiego incydentu z przekarmieniem. Ja może pokażę, bo takie suche gadanie yy, to nic nie wniesie. No nie wiem, rzucimy im kosteczkę albo dwie. No, wydaje mi się, że takie no, nie może się wyostrzyć chyba. No a takie dwie kosteczki wrzucę. Może nawet lepszy byłby efekt, gdyby była jedna, ale wrzucę dwie. No i zobaczymy, co się będzie działo. No właśnie. Oczywiście molinezje mogą być trochę na czarnym tle niewidoczne, ale myślę, że <laughs> ten obrazek mówi sam za siebie. Nie wiem, czy jak ktoś wsypie pokarm w płatkach, to <laughs> też reakcja ryb będzie taka żywiołowa. Ja to zawsze się śmieję, że e, to wygląda jak w Amazonce, jak piranie atakują <laughs> jakąś zwierzynę, bo kiedyś oglądałem taki film e, przyrodniczy i tam też jakaś, nie wiem, krowa, ptak wszedł w tą rzekę, no to woda się zagotowała i tylko kości zostały. Tak piranie szybko zaatakowały tą ofiarę. I to samo ja zawsze się śmieję, że jest u moich rybek. No molinezja, jak widzicie, no to jest jeden wielki szał, dzicz po prostu. Prystelki troszeczkę bardziej nieśmiało ze względu na swoje usposobienie, ale też co tam spadnie, to rzucają się na to jak tylko mogą. No teraz ten narożnik nie wiem, czy jest dobrze widoczny. Może nie do końca. Nie chcę już za dużo tutaj e, ruszać kamerą, bo ta kostka się zaraz gdzieś tam przemieści. Ale to chyba daje obraz tego, jak ryby uwielbiają ten pokarm. I powiem Wam, że tak jak w moim przypadku, gdy na chwilę obecną nie mam właśnie dostępności do żywego pokarmu, albo boję się kupić żywy pokarm z jakichś takich, no wiecie, dziwnych sklepików, od dziwnych osób, no to zakupiłem w kostkach, on spełnia swoją rolę. No i ryby mają frajdę i to jest najważniejsze. I powiem Wam jeszcze taką rzecz, że ja po prostu te kostki wrzucam do wody, rybki to rozszarpują. No nic złego się, nic złego się im nie dzieje, ale zastanawiałem się też nad tym, gdyby namoczyć ten pokarm. On pewnie by się jakoś tam e, rozpłynął w wodzie, w tym sensie, że te robaki już by nie były w formie kostki, tylko luźno by pływały i może taki by im podać. No, jeszcze tego szczerze mówiąc nie próbowałem.
Bo tak jak teraz to robię, to nie widziałem żadnych skutków ubocznych. No myślę, że w jakichś tam kolejnych filmach też yy, yy, może jakieś inne pokarmy przedstawię, no ale to też potrzebuję, potrzebuję troszeczkę czasu, bo ostatnio z czasem krucho, jak już mówiłem nieraz. Yy, no ale tutaj ten tubifex, ten rurecznik, no to e, już taki naprawdę bardzo klasyczny pokarm. To jest klasyka wśród pokarmów akwarystycznych, tak to można nazwać. No podejrzewam, że gdybym wrzucił jedną kostkę, to efekt byłby jeszcze ciekawszy, bo teraz się te ryby jakoś tam podzieliły na dwie grupy, a tak to zabijałyby się o jedną kostkę, no ale to też nie o to chodzi, żeby taki <laughs> nie wiadomo jaki sprawdzian robić, bo to, co zobaczyliście, mam nadzieję, że uświadomi wszystkich e, o tym, jak ten pokarm rybom po prostu smakuje. Nie wiem, czy jeszcze o inny pokarm tak się <laughs> moje ryby zabijają i tak łapczywie jedzą. Kiedyś postaram się kupić mrożoną ochotkę i też pokażę, jak one ochotkę zajadają, bo też, też im <laughs> bardzo smakuje. Tu jeszcze tylko dodam na koniec, że bo powiedziałem, że ża- żaden pokarm w płatkach nie będzie tak chętnie jedzony jak ten rurecznik, ale pokarm w płatkach oczywiście jak najbardziej też moim zdaniem jest potrzebny, ponieważ on wszystkie składniki odżywcze posiada, witaminy i tym podobne rzeczy, więc jako uzupełnienie diety, albo nawet czasami niektórzy jako podstawową dietę stosują ten pokarm suchy. No to też wszystko zależy od tego, jaki producent, jakie rybki. Ja tam różne sobie pokarmy sprawdzałem i faktycznie zdarzyło mi się już tak, że czasami ten droższy faktycznie ryby chętnie jadły niż ten tańszy. Ale to jest indywidualna sprawa. W każdym razie zachęcam. Wiem, że niektóre osoby karmią cały czas rurecznikiem i naprawdę rybkom nic się nie dzieje. Mają super przyrosty. I tyle. I tyle.
Tu już pozostawię może chwilę bez słów, żebyście jeszcze sobie mogli w spokoju popatrzeć, jak te ryby żerują. O, to jakaś prystelka złapała resztkę tej kostki i szaleje z nią. O, wyszarpują sobie po prostu, no z pyska wyszarpują jedzenie. O czymś to świadczy. I jeżeli ktoś ma jakieś, nie wiem, no zastrzeżenia, boi się, ee, nie wie, czy ten pokarm rybki będą jadły, czy opłaca się go kupić, no to polecam właśnie jakiś tam mały pojemnik o małej gramaturze zakupić. On tam będzie, podejrzewam, kosztował u tych firm wiodących w granicach dziesięciu złotych. No nie jest to majątek. Eee, na próbę można, można kupić. Tak mi się wydaje, że dziesięć złotych, już też dobrze nie pamiętam. Eee, I spróbować sobie, ale podejrzewam, że efekty będą, efekty będą takie same, jak tutaj u mnie widzicie. Nawet widzę, że kosiarki gdzieniegdzie atakują. Też im to bardzo smakuje. No niestety w takiej formie, jak ja podaję, to nie opada to na dno. I muszą tutaj walczyć o swoje. Ja celowo już na razie innych pokarmów nie wrzucam, żebyśmy tylko sobie mogli to zaobserwować. No i tak jak w przypadku akurat, nie pamiętam jak było z tym żywym pokarmem, ale w przypadku tego e, suchego, no może lekkie zmętnienie wody jest. No bo wiadomo, ryby to rozrywają, jakieś tam kawałki pływają, drobinki. E, jak z każdym pokarmem, każdy pokarm w jakiś sposób bardziej lub mniej tą wodę brudzi, ale tak jak ja tutaj obserwuję, to pojawia się, mówię, delikatne zmętnienie, może delikatne paproszki pływają. E, za chwilę to wszystko zniknie. Więc pod tym względem nie ma co się obawiać. No i z tego co zauważyłem, to zawsze jest jakaś szczęś-, szczęśliwa ryba na sam koniec, jak już ta kostka jest takich niedużych rozmiarów i ona może kilka tych robali połknąć na raz, to jakaś zawsze tam ma to szczęście i, i chwyci większy ten kawałek zlepionych robali i połknie. Dobrze, one chyba już sobie z tym tutaj poradziły. Nie wiem, ile im to czasu zajęło, ale niedużo. Niedużo naprawdę.
Mam nadzieję, że część osób zachęcę do tego pokarmu i troszeczkę obalę różne mity, moim zdaniem niepotrzebne, ale tak jak mówiłem, ważne, żeby uważać, obserwować, to jest najważniejsze. I tyle w tym filmie. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!